Czy wiesz, że dziadkowie legendarnego twórcy Citroena są pochowani w Warszawie? A to są ciekawostki francuskie.pl. André Citroën, urodzony w Paryżu, miał głębokie rodzinne korzenie właśnie w Warszawie. Jego babcia Miriam Kleinman spoczywa na cmentarzu żydowskim przy ulicy Okopowej. To sektor 5, rząd 26, grób numer 65. Z kolei dziadek André, Isaac Kleinman, również został pochowany na tym samym cmentarzu w sektorze 32. To niezwykłe, że w samym sercu Warszawy znajdują się groby przodków człowieka, który zrewolucjonizował świat motoryzacji. Co więcej, babcia André zmarła podczas pobytu w Ciechocinku. Pogrzeb był wystawny, a z całej Europy zjechały się córki Miriam, w tym matka André, Amalia. Dzięki pasjonatom historii groby zostały odnalezione i zabezpieczone. To fascynująca karta historii łącząca Warszawę z francuską motoryzacyjną legendą. A więcej na francuskie.pl.